Halo, halo! Dziś będzie temat o oddawaniu stolca. Dla ludzi o dobrym poczuciu humoru i o mocnych jelitach. E, tak.
Tato, chcę kupę.
To idź sobie ukrój kawałek. Słuchajcie, nie wierzcie tym, którzy mówią, że kupę robią tylko mężczyźni, a kobiety to robią motylki. Nie, nie, nie. Temat dotyczy obojga płci, także spokojnie. Dowiemy się dzisiaj, jak powiedzieć ładnie, że idziemy robić kupę. Tak, żeby to nie śmierdziało, powiedzmy. Ja. No właśnie, jak to powiedzieć, żeby nikomu od razu nie zaczęło śmierdzić? Zacznijmy od takiego lekarza. Lekarz, on to tak potraktuje, wiecie, tak totalnie sucho i na przykład powie: Haben Sie Probleme mit dem Stuhlgang?
Haben Sie Probleme mit dem Stuhlgang?
Stuhlgang to dosłownie pójście na krzesło, można by powiedzieć, taki mm, spacer na krzesło, bym powiedział. Ja wam później powiem jeszcze, skąd się to słowo Stuhlgang wzięło, bo ten Stuhlgang to jest właśnie Stuhlgang haben, to jest właśnie oddać stolca, powiedzmy sobie wprost. A tak w nawiązaniu, jak już jesteśmy przy temacie, no to lekarz mógłby też powiedzieć: haben Sie Probleme beim Wasserlassen, czyli czy ma pan problemy na przykład przy oddawaniu moczu. Wasserlassen, czyli puszczanie wody, tak dosłownie. Też brzmi to tak medycznie sucho, a może to i dobrze. No dobrze, ale jak to zrobić w każdym razie tak po ludzku, żeby to zabrzmiało w miarę normalnie? Podam wam różne przykłady. Wyobraźmy sobie, że siedzimy na przykład na kolacji u świeżo poznanej kobiety. Weźmy taką sytuację, niech to mężczyzna będzie na kolacji u tej kobiety właśnie. No i wyobraźmy sobie, że ona tam gotowała, sobie jedzą i tak dalej. No i mężczyzna odczuwa już właśnie w żołądku, że mistrzem masterchefa to ona nie jest i um, musi udać się do toalety. I mówi na przykład: Ich muss kacken. Co zabrzmiałoby trochę brutalnie, bo oznaczałoby muszę się wysrać. Albo muszę iść srać. No sami powiecie, że nie brzmi to jakoś specjalnie e, różowo. No i dodatkowo e, moglibyśmy powiedzieć ich muss scheißen albo ich gehe scheißen, co oznaczałoby dokładnie to samo, co powiedziałem wcześniej. E, no, można by na przykład powiedzieć ich gehe die schwarze Mamba zähmen, czyli idę oswoić czarną mambę, ale w tej sytuacji też brakowałoby temu zwrotowi trochę romantyzmu. Przejdźmy dalej. Żeby zbliżyć się do naszego zwrotu idę zrobić kupę, można by powiedzieć Na przykład ich gehe einen Haufen machen, czyli y, idę zrobić dosłownie kupę, ale Haufen to może być kupa, sterta czegoś, wiecie, albo możemy powiedzieć ich gehe ein Häufchen machen, czyli idę zrobić kupkę. Żeby zabrzmiało to trochę mm, tak z nutą fantazji, na przykład z odrobiną żartu, możemy powiedzieć ich gehe ein Ei legen, czyli idę złożyć jajo na przykład. A jeśli chcemy nadać sprawie trochę powagi, możemy powiedzieć ich gehe ein Geschäft erledigen, czyli idę załatwić sprawę. Ja, jakieś sprawę, jakiś biznes, no nie? Albo ich gehe zur Sitzung, idę na posiedzenie. Lub też ich gehe eine Sitzung halten, czyli idę odbyć posiedzenie. Ja. Jeśli chcemy się wyrazić po prostu szczerze, możemy powiedzieć ich gehe den Darm entleeren, czyli idę opróżnić jelito. I tyle. Możemy się wyrazić również bardzo prosto i powiedzieć ich gehe mal drücken, czyli a, idę pocisnąć. Jeżeli siedzimy na przykład ze znajomymi przy stole i ym, rozmawiamy o polityce i chcemy nawiązać do tematu, to możemy powiedzieć ich gehe ins Weiße Haus. Idę do Białego Domu. A gdy zdarzy nam się pracować na przykład w transporcie, możemy powiedzieć ich gehe ein Paket abladen, czyli idę rozładować paczkę. <laughs> Jeśli należymy do tych ludzi, którzy są bardzo zajęci, zabiegani, to możemy na przykład powiedzieć Entschuldigung, ich habe einen Termin, ich muss weg. <laughs> Czyli przepraszam, mam termin, muszę lecieć. Jeżeli znajdujemy się w jakiejś ciężkiej sytuacji na przykład i no, jest ogólnie ciężko, to możemy powiedzieć ach, Entschuldigung, ich gehe mich erleichtern. Czyli po prostu idę sobie ulżyć, idę się odciążyć, można powiedzieć tak dosłownie. Ja, ja. Jeżeli należymy do tych ludzi, którzy opychają się chętnie batonikami, możemy powiedzieć w, na przykład w sytuacji naszej potrzeby, możemy powiedzieć ich gehe ein Snickers aus dem Rücken drücken, co nawet się rymuje. Być może nawet w kręgu hip-hopowców byłoby to niezłe powiedzenie, a oznacza ono, że muszę wycisnąć z pleców Snickersa. Jeżeli należymy do grupy ludzi kulturalnych, grzecznych, możemy powiedzieć na przykład Entschuldigung, ich verabschiede mich nur für einen Augenblick. Czyli przepraszam, żegnam się tylko na chwilę. Ale dobrze, już ym, odbierając wszelkim zwrotom kontekst i chcielibyśmy tak po prostu normalnie powiedzieć, że muszę iść na ten gruby interes, no kurczę, po prostu, y, wiecie, no muszę iść, ale żeby to tak ładnie zabrzmiało, to możemy powiedzieć Ich muss mal groß. Tak, myślę, że to jest y, taka bardzo fajna opcja. Ich muss mal groß po prostu. Czyli y, Wiecie, muszę iść groß, czyli za tą dużą potrzebą i tyle, nie? Albo możemy powiedzieć jak najbardziej zwyczajnie, ich muss auf die Toilette gehen und Entschuldigung, das kann dauern. Czyli muszę iść do toalety i to może potrwać. Możemy się też tak wyrazić. Ja, także yy, tak myślę, najbardziej optymalnie byłoby ich muss mal groß. Jeżeli chcemy w ogóle dać znać, że y, interesuje nas ta druga potrzeba, y, wcale nie musimy nikomu dawać znać i możemy powiedzieć ich muss auf die Toilette gehen i tyle. Ja, ale skąd się wziął ten Stuhlgang, słuchajcie? Skąd się wziął ten Stuhlgang? Stuhlgang no, składa się z dwóch słów, czyli Stuhl, wiemy, że to jest krzesło, a Gang, no to Spaziergang, no nie, Gang to jest chód, wiecie, czyli chodzi ogólnie o chodzenie. Gang, powiedzmy chód, Stuhl to krzesło, czyli taki przechodek na, na, na krzesło, można powiedzieć, czyli udanie się na krzesło. I teraz dawno temu, nie powiem dokładnie wam kiedy, ale dawno temu kiedyś mieli ludzie w swoich domach takie no, nocniki, no nie? Czyli każdy miał taki garnek, siadł na ten garnek, robił co trzeba i gotowe, no nie? A później się ten garnek opróżniało i tyle. No ale wiecie, no, ogólnie rzecz biorąc to było trochę niewygodnie. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że trzeba no, kucać tak nad ziemią, no nie, jak się człowiek na przykład źle czuł albo cokolwiek innego. W każdym razie później wymyślono krzesła takie, które miały dziurę, otwór i do tego otworu wkładało się właśnie ten garnek, ten nocnik i taki na przykład człowiek bogatszy trochę, to on sobie na taki Stuhl właśnie usiadł. I ten Stuhl nazywał się Leibstuhl. Leib to też ogólnie można powiedzieć ciało, więc to było krzesło, które stykało się z ciałem. Tak sobie myślę, bo, bo tego nie wiem na pewno, ale no Leibstuhl, można by pomyśleć, że to krzesło właśnie, które styka się z ciałem, no nie? Bo trzeba ściągnąć jednak te gacie, jakby nie było i takim gołym tam sobie usiąść, prawda? I teraz tak, mamy ten Leibstuhl i Stuhlgang właśnie jest od tego, że my niejako idziemy na ten Stuhl sobie tam usiąść i załatwić co trzeba. Ja, und das ist alles für heute. Mam nadzieję, że was nie zgorszyłem, a wręcz przeciwnie, że teraz już będziecie wiedzieć, jak legalnie pójść na toaletę i dać znać, że będzie trwało to trochę dłużej, żeby się ludzie nie martwili i nie musieli wzywać pogotowia, no bo byłoby to dopiero peinlich, czyli krępujące. Ja, genau. Und das ist jetzt schon wirklich alles. To już jest naprawdę wszystko. Dankeschön und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann. Ich muss mal groß, ja? Tschüss.
Jest tam kto jeszcze? <laughs> No, taką miałem nadzieję, że ci, co tam nie mają tego większego humoru, no nie, tam poczucia humoru, to się już zmyją. A ja wam muszę opowiedzieć po prostu jeszcze taką sytuację, która świetnie nawiązuje do naszego tematu. No i wyobraźcie sobie, że idę sobie wieczorkiem po mieście, no nie, wiadomo, już jest ciemno, uliczki tam zaciemnione i tak dalej, ale dostrzegam tam takiego gościa, no nie? Siedzi taki y, y, przykucnięty tam y, w tej ciemnej y, alejce, no i tak Przy, przyglądam się, patrzę, a on gównem chleb smaruje. I mówię, stary, co ty robisz? On mówi, biedny jestem. On mówi, to co tak grubo smarujesz? Dobra, to już wszystko na dzisiaj. Danke i do następnego. Tschüss! Aha, a wiecie co? To y, skoro idziemy tym tropem, y, to co, następny odcinek o pierdzeniu? <laughs> To, to już, to już, nie, nie, to nie będzie za dużo. Jeżeli dotrwaliście do końca i chcecie odcinek o pierdzeniu, to napiszcie w komentarzu: ja cię pierdzę. Do następnego. Tschüss. Bis dann.